Z modułem przepływów pieniężnych przygotujesz sprawozdanie z przepływów pieniężnych w kilka chwil. Przed przystąpieniem do pracy z tym modułem przygotuj przynajmniej poniższe dokumenty. Bilans na koniec sprawdzanego okresu oraz dane porównawcze. Zestawienie obrotów i sald oraz zestawienie zmian w wartościach niematerialnych i prawnych, środkach trwałych i majątku finansowym. Na kolejno pojawiających się stronach wpisz dane, o które poprosi Cię serwis. Będą to dane z bieżącego okresu oraz z jego końca i początku. Dane liczbowe najlepiej wpisuj w tysiącach, aby maksymalnie uprościć proces sprawdzania lub dokładniej, jeśli chcesz wykorzystać wyniki wyliczenia jako gotowe zestawienie przepływów pieniężnych do swojego sprawozdania finansowego. Kiedy będziesz miał problem z ustaleniem, co wprowadzić, system podpowie, czego oczekuje. W trakcie uzupełniania danych odpowiadasz na kilka pytań, a Twoja odpowiedź pozwoli poprowadzić Cię właściwą ścieżką prosto do rozwiązania. Na końcu uzyskasz wynik wyliczeń w formie gotowego sprawozdania z przepływów pieniężnych w formacie Excel lub PDF. Jeśli sprawdzasz wcześniej wyliczone przepływy pieniężne, to system oceni istotność ewentualnych różnic i jeśli różnica okaże się istotna, podpowie, gdzie szukać przyczyn. Możesz zachować i wydrukować lub skopiować na dysk wyniki swojej pracy. Zapisane wyniki obliczeń mogą przydać się w kolejnych okresach.